Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Mamy dzisiaj lipiec, także jesteśmy w, w trakcie zbiorów rzepaku dokładnie. I tam pracownik ma już pełną przyczepę, dlatego podjedziemy sobie do niego, żeby go opróżnić, żeby mógł dalej pracować sobie. A my dzisiaj pojedziemy sprzedać sobie pierwsze meble, które nam się wyprodukowały. Tam dużo tego nie będzie, bo osiem palet chyba. No ale zobaczymy. Co do ostatniego live'a, co tam nie wyszedł, bo zacinało się niestety, no ale pojawiły się problemy. I chyba mi się udało to rozwiązać, bo wychodzi na to, że był problem z O B S-em. Coś tam było nie tak. Zaktualizowałem go i, i teraz nie powinno być nic złego się dziać. Nawet już widzę, że się nic nie tnie na razie. Na razie bynajmniej. I ustawienia coś pozmieniałem. Także może będzie dobrze. Ale się okaże. Dobra, opróżnimy go i on se tu dalej będzie działał, ja go zatrudnię od nowa. Polecimy sprzedać, tak jak mówiłem, te paletki. Pierwsze meble. Dobra. Ja go tutaj zatrudnię. Dobra, niech on sobie tutaj działa. Odjadę mu tutaj ładnie. On tutaj zostawia przy tym rowie te kawałki, no ale ja to później poprawię, bo on przez ten rów tutaj nie może sobie poradzić. No ale trudno się mówi. Dobra, gdzie jest nasz... A tutaj czeka siewnik, ale to dopiero za miesiąc, jak będziemy siać bodajże jęczmień chyba? Chyba tak. Dobra, lecimy. Uwaga, bo jadę. Lecimy sobie... No jednak chyba przesadziłem. Jednak się chyba nie. No ale zobaczymy dalej.
Okej, spróbujemy sprzedać sobie te mebelki. Jeszcze zobaczę gdzie dokładnie, bo jak patrzałem, to chyba tutaj w supermarkecie, ale pewny nie jestem, muszę sobie dopatrzeć. Dobra. Wyprzedzimy gościa na podwójnej ciągłej. <laughs> Mandatu nie dostaniemy. Chociaż ja ostatnio dostałem. No niestety zdarzyło się. <laughs> Za szybko jechałem. No ale no trudno, zdarza się. Zdarza się. Dobra. Yy... R. Jeszcze tutaj podjedziemy pod te. One się ładnie zapakują. I dobra, zapniemy sobie pasy. I sprawdzimy sobie, gdzie dokładnie to było. Yy, tutaj mamy lipiec. Meble w supermarkecie. Dobra. Czyli jedziemy do supermarketu. Nie wiem dlaczego. Tutaj normalnie to się nie laguje, ale jak wsiądę do kabiny, wcześniej to nie, nie lagowało się, a teraz przycina się gdzieś, kurde, i nie wiem od czego to zależy. Nie mam pojęcia, no, ale jak tak jadę, to jest w miarę okej. Jeżeli macie jakieś pomysły, od czego to może zależeć, no to możecie napisać. Bo nie chcę, żeby tutaj były jakieś, kurde, zacinki czy coś. A niestety się zdarzają. Ja tak pierwszy raz tą grę gram i jeszcze nie wiem dokładnie, jak to ustawić, żeby to miało ręce i nogi, ale zobaczymy. Dobra, pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy złote. Teoretycznie. O, tutaj jeszcze sobie zerkniemy na fortepiany nasze. Bo proszę, już jest prawie siedemdziesiąt pięć procent jest z fortepianu zrobiony. Elegancko. Nie wiem, co teraz przebiega, strojenie czy co? Chyba strojenie, bo muzyka gra. No ale okej. Niech sobie tu działają ładnie. Po deski muszę jechać, bo tam na tym tartaku pewnie mi się desek narobiło. Ja tam nie byłem dawno, ale podejrzewam, że sporo. Także będziemy musieli sobie to ogarnąć. O, ja tu skręcam, uwaga.
No i lecimy. Przy okazji sobie może ze szklarni zbierzemy rzeczy, bo tutaj mam dosyć sporo tego do zebrania. Się narobiło trochę tego. Także możemy sobie tu rundkę zrobić właśnie ładną. Nie rób tak, tylko włącz to. Dobra, tu mamy truskaweczki, kapustkę, kolejne truskawki, no i pomidorki tutaj. O, ładnie zebrało wszystkie paletki. Potem jeszcze wrócimy za chwilę. Tylko je tutaj ładnie do magazynu wrzucimy. No i możemy sobie cofnąć. A tam zebrałem, dobra. To tutaj musimy wjechać. Pasy odepniemy. Włączymy to. O, chyba trochę przesadziłem, dobra, ok. No i tu jeszcze jedna paletka z sałatą, która została właśnie zebrana i tutaj podrzucimy sobie. No i elegancko. Możemy odstawić sobie tutaj nasz, nasz pojazd. Bardzo fajny manik, podoba mi się. Mamy sto siedemdziesiąt cztery palety już tutaj gotowe do sprzedaży. Oczywiście nie wszystkie są pełne. No ale jest tego towaru. <laughs> Kurde, masakra. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I tak, jutro będę, będzie chyba... Jutro chyba będzie zbiór warzyw. Tak, jutro będziemy warzywa zbierać. I jutro będziemy też... Ja jeszcze raz sobie zerknę. Jutro będziemy... Mm, tak, rzepak chyba siać będziemy. Nie jęczmień, tylko rzepak. Dobrze mówię? Nie, przepraszam. Jęczmień, dobrze. Jęczmień będziemy sadzić, siać.
Jęczmień, bo później musimy zebrać, to będą warzywka. Dobra. Kurki tutaj jajka zniosą. Nawet nie wiem yy, właśnie, czy one mają jedzenie. Mają trzysta litrów mało. To możemy im tutaj dosypać sobie. Jak tam nasz pracownik? Właśnie muszę go kontrolować. sześćdziesiąt jeden procent ma, czyli jeszcze dam radę. Podepniemy sobie naszą przyczepkę i tutaj kurki nakarmimy ładnie. Dobra, i załadujemy sobie może trochę jęczmienia. No, powinno wystarczyć. Dobra, i tradycyjnie tutaj między kurkami przejedziemy i napełnimy jednym i drugim. No, jeszcze troszeczkę. O, dobra. I mamy gotowe. Resztę odłożymy z powrotem. O, pomalutku. Pomalutku, powolutku. No i dobra. Dobra, Zetorek się spisał. Nie wiem, co tu się na tym polu wydarzyło, bo jest tylko pięćdziesiąt procent nad wzrostu. Nie ma nawiezienia w ogóle. Nie wiem dlaczego, jak to się mogło stać. Bo powinno być chociaż nawet pięćdziesiąt procent samego nawożenia, jak sadziłem warzywa. A tu nie ma nic. Nie wiem o, o co kaman. No ale coś się zepsuło. Dobra, pójdziemy sobie pod nasz ciągnik, bo za chwilę będzie pełny.
Albo już jest. Nie, jeszcze tam nawraca, widzę. Ale pomału możemy tam jechać do niego. Bo za chwilę będzie pewnie pełny. Czy on ostatni pasek robi, czy jeszcze raz będzie musiał przejechać? Bo jak ostatni, to bym sobie poczekał, aż dojedzie do końca. Tak, on ostatni pasek jedzie. No to dobrze. To może dojedzie ten pasek. A ja tutaj jeszcze poprawię te, to, to, co on tu pozostawiał. I przyjedziemy tutaj sobie. Puścimy pracownika chyba, żeby tutaj te pole sobie poprawił, porobił. Dobra. Okej. Yy... Nie wiem, czy nie za, za daleko podjechałem. A w ogóle ile tam jest tego? dziewięćdziesiąt procent, okej. To ja jeszcze tutaj sobie dokończę i dopiero opróżnię. Nie, nie, nie tutaj. Tutaj miałeś siąść. Proszę bardzo, tutaj ładnie. Do tyłu. O, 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 pomalutku, dobra. Okej, my se tu dokończymy już. I dobra, dojedziemy sobie do końca. I tam opróżnimy sobie ładnie. Tak, jutro zbiór warzyw i jutro będziemy zakupywać chyba fabrykę tych konserw. Konserw, czy jak to się nazywa? Jakoś tak, bo fabrykę zupek mam. To jest bodajże... Yy, zaraz muszę zobaczyć sobie, bo nie pamiętam. Yy, wytwórnia fortepianów. O, fabryka żywności konserwowej. O, właśnie, to będziemy zakupywać sobie. I tam też dostarczymy warzywka. Dobra, idziemy po nasz ciągniczek.
Muszę go zatankować, naprawić, bo już trochę jest podniszczony. No ale żniwa się kończą, także będziemy mogli te maszyny wszystkie sobie pomyć, po, porobić. Czemu ty wsiadasz do tego, co nie trzeba? No przecież ja tutaj podeszłem. I oczywiście znowu źle podjechałem. No ale to tradycyjnie już. Zawsze za daleko. Dobra. No wejdzie chyba na tą przyczepkę jedną nawet. siedemdziesiąt dwa procent. No i okej. Dobra, kombajn już zakończył swoją robotę w tym sezonie. Także podjedziemy nim sobie na plac i ogarniemy go od razu. Umyjemy. Naprawiać jeszcze go nie musimy, bo jest jeszcze w miarę. Tutaj połączyłem te dwa pola sobie. Tylko że na mapie dalej mam jako dwa pola. Nie wiem dlaczego. Nie wiem jak, nie wiem jak to zrobić, żeby to było. Oj, gdzie ty jedziesz? Kurde. Nie umiem jeszcze tego zrobić. Nie wiem. Po prostu nie wiem. <laughs> Jak to zrobić, żeby się wyświetlało jako jedno. No ale dobra. Też przeboje z tym prop były, to masakra.
Dobra, umyję, umyjemy. On już w przyszłym sezonie nie będzie tutaj jeździł, bo planuje kupić nowy, także to jest jego ostatni sezon. I nawet nie wiem, czy go nie sprzedać od razu, bo będziemy zakupywać nową maszynę. Ale to jeszcze zobaczymy. Może w... bliżej jak będzie. Na razie jeszcze niech se tu stoi, zobaczymy. Drzewa już pomału rosną coraz większe. Nie wiem, kiedy one urosną na takie do zbioru, żeby były. No ale dobra. I teraz możemy zjechać sobie ciągnikiem do nas. Wysypać rzepaczek do silosa. Albo chwila. Jeszcze jedno mam takie. Kiedy się sieje ziemniaki? W marcu. Może by pójść w ziemniaki sobie. Bo tutaj koło swojej działki, którą kupiłem, mamy przetwórnię ziemniaków. Ile ona kosztuje? sto dwadzieścia tysięcy. To wiecie co? Ja chyba pójdę w ziemniaki teraz, bo cały czas jedno i to samo sieję, a trzeba coś sobie urozmaicić, także może zainwestujemy w ziemniaki. Kupię maszyny i będziemy robić ziemniaki. Może te pole zostawię sobie pod ziemniaki. W sumie to te wszystkie pola bym zostawił wtedy pod ziemniaki. To i te dwa. A tutaj by były warzywa. Tu, tu i tutaj warzywa. Tak chyba zrobimy. Tak chyba zrobimy. Dobra. Mm. Bo jakbym teraz zasiał coś, czy jeszcze zbiorę? Nie, w marcu to nic nie zbiorę raczej.
Dobra, no tak będziemy robić. To pójdziemy sobie w ziemniaki. Jestem za. A później sukcesywnie będziemy wprowadzać coraz to nowsze uprawy. I jeszcze dodatkowo dokupimy sobie jakieś pola. No i tą naszą działkę trzeba w końcu zacząć budować, bo działka jest, a jeszcze nic tam nie stoi. <laughs> No ale będę myślał w najbliższym czasie, żeby coś tam zaczęło się dziać już. Dobra. Odstawimy tutaj to. I pojadę tutaj maszyną, żeby tam gościu sobie porobił. I w następnym odcinku zajmiemy się warzywami. O, uważaj, bo to rów jest, kurde. No i dobra. On tutaj zrobi. Tutaj będzie trzeba nawieść, oczywiście. I tutaj będą sadzone warzywa. Tu i tutaj na tych dwóch, tak jak mówiłem. A że warzywa sadzimy na wiosnę, także te pole też zostanie sobie tutaj przez zimę. No i dobrze. Także zobaczymy. Priorytety się zmieniają co chwilę. <laughs> No ale tak bywa. Czyli ty nie będziesz tutaj siał nic, także możemy cię odstawić. Ustawiłem sobie tylko cosplaya już, ale no.
Dobra. Ja sobie te maszyny poogarniam tutaj poza odcinkiem już. I ten. No i dobra. To będzie wszystko w tym odcinku. Tamte pole się dokończy. Jutro nowy dzień. Także będziemy działać dalej. Dzięki za to, że byliście, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.